Kapitan Adam Jakubczak, podcast Władcy Wiatrów. Witam wszystkich słuchaczy podcastu Władcy Wiatrów. Dziś zapraszamy do raportu Państwowej Komisji Badania Wypadków Morskich na temat wywrotki zatonięcia jachtu na Oceanie Indyjskim w dniu 4 października 2016 roku. Raport pochodzi z września 2017 roku. Jak to zawsze zaznaczamy na początku przedstawiania wypadków morskich. Tak też dzisiaj pragnę podkreślić, że podczas przedstawiania raportu dotyczącego wypadków morskich nie używamy nazwisk, nie przedstawiamy również nazw prywatnych instytucji i armatorów, ponieważ analiza wypadków morskich nie służy do tego, żeby wyciągać negatywne wnioski na temat prowadzących jacht lub jego producentów, lub też zarządzających tym jachtem. Chodzi nam o to, byśmy nauczyli się na przyszłość wiedzy, którą zdobyto podczas tego wypadku, by móc z tej wiedzy skorzystać w wypadku podobnego zagrożenia, móc w przyszłości powtórzyć rzeczy, które uważamy za pozytywne, lub też wystrzegać się czyichś błędów. Dlatego tym razem, podobnie jak zawsze, wystrzegać się będziemy imion, nazwisk, by pozwolić słuchaczom zdobyć wiedzę, ewentualnie przemyśleć czyjeś czynności w bardzo komfortowych warunkach siedzenia w samochodzie, słuchania po prostu podcastu. To z pewnością czas i proces, którego nikt nie powinien bagatelizować. Otóż nadal raporty Państwowej Komisji do Spraw Badania Wypadków Morskich są bardzo rzadką lekturą młodych sterników oraz młodych żeglarzy. Choć to niepokojące, przecież to właśnie dzięki nim możemy dowiedzieć się w bardzo komfortowych warunkach, przeżywając czyjeś rozterki, dowiadując się dokładnie, co zaistniało trudnego i prawdopodobnie wymagającego na morzu, czasami zagrażającego bezpieczeństwu, a nawet czasem życiu i jak z tym ktoś sobie poradził. To poza szkoleniami jedyne bezpieczne i mądre rozwiązanie, by poradzić sobie w przyszłości w podobnych warunkach na morzu. Nie należy tego bagatelizować, a dzięki państwowym raportom możemy bardzo obiektywnie dowiedzieć się, co wtedy się wydarzyło na morzu. Dziś mamy jednak dla słuchaczy wyjątkowy raport. Raport, który nie jest przestrogą. Myślę, że w dużej mierze jest bardziej inspirujący niż też nasz ostrzegający. Raport dotyczy samotnego żeglarza, który planował opłynąć świat dookoła bez zawijania do portu. Rejs niestety zakończył się po 107 dniach, jednak cała historia i tak jest bardzo inspirująca. Któż z nas nie chciałby przeżyć właśnie takie przygody? A szczególnie, że ta wyjątkowa przygoda wyjątkowego żeglarza miała miejsce raptem w 2016 roku. My nadal staramy się bardzo obiektywnie podchodzić do tego typu sytuacji. Przecież dobra praktyka żeglarska na morzu mówi wprost, że nie należy nigdy wyciągać pochopnych wniosków z podobnych wypadków. Dlatego my też dziś nie będziemy posługiwać się imieniem i nazwiskiem żeglarza, który przeżył ten wypadek, jak to zawsze robimy w naszych podcastach. Jednak jeden z kolegów żeglarzy umieścił w naszym ogłoszeniu również link do bardzo dobrego wywiadu z żeglarzem, sternikiem, który jest bohaterem właśnie tego raportu. Polecam ten wywiad, jest bardzo inspirujący, bardzo szczery i myślę, że warto się z nim zapoznać. Podczas wielu rejsów prezentujemy również naszym żeglarzom, kolegom, sternikom, jak wyglądają tego typu przygody. Bardzo często wymieniamy wielu polskich znanych żeglarzy, jak Krzysztof Baranowski, czy wielu innych znamienitych żeglarzy, którzy warci są tego, by brać z nich wzór, jak chociażby Zbigniew Gutkowski, jak Roman Paszke i wielu innych, którzy sławią Polskę jako żeglarza na świecie. Jednak są też wśród nas podróżnicy i żeglarze, którzy też dokonali wyjątkowych rzeczy. Chociażby opłynęli samotnie świat dookoła, jak często bardzo mało znana Joanna Piałkowska, jak Tomasz Cichocki, czy też Szymon Kuczyński. Proszę wyobrazić sobie moje zdziwienie, gdy rozmawiając z żeglarzami, sternikami, często wymieniając ich imiona i nazwiska, zdaję sobie z tego sprawę, że dla wielu są oni nieznani. Dla mnie to jest niepojęte, bo to osoby, które wyznaczają nam cele. To są takie osoby, które warto naśladować. A jednak jak to się brutalnie często dowiaduję, nadal żeglarstwo nie jest tak popularne jak chociażby piłka nożna. Żałuję tego i mam nadzieję, że chociażby nasz podcast to zmieni. Bo z popularyzacją sportów jest podobnie jak z dobroczynnością, w której też trochę maczamy swoje palce. Otóż niech każdy zmienia świat od siebie. Niech każdy popularyzuje żeglarstwo pozytywnie, jak to potrafi robić. A w przyszłości może nasze dzieci będą miały szansę na to, żeby spotkać po drodze więcej marin, więcej jachtów, więcej świadomych, świetnie prowadzonych jachtów na swojej drodze po morzu. I tego też życzę słuchaczom w tym nowym 2023 roku. A teraz zapraszam już do analizy wypadku morskiego z 4 października 2016 roku. Oczywiście jak zawsze na podstawie raportu Państwowej Komisji do Spraw Badania Wypadków Morskich. Na początek zapoznajmy się z faktami. W dniu 4 października 2016 roku jacht żaglowy Perła Gdynia z samotnym żeglarzem odbywającym rejs non-stop dookoła świata uległ wywróceniu. Miało to miejsce około 250 mil na południe od przylądka Igielnego. Jacht wtedy znajdował się w dryfie pod żaglami z dryfkotwą wyrzuconą z dziobu. W trakcie wywrotki maszt uległ złamaniu, a jacht przez kilka minut pozostawał w pozycji odwróconej o 180 stopni, nabierając wody, jednak nie będąc w poważnym zagrożeniu. Żeglarz wydostał się z wnętrza jachtu przez luk zejściówki. Po chwili pozbawiony masztu kadłub powrócił do normalnej pozycji. Pompowanie wody nie przyniosło skutków pozytywnych w jednym z przedziałów wodoszczelnych.
Żeglarz ocenił, że ryzyko kontynuowania podróży przy nabieraniu wody i pod awaryjnym takielunkiem w sytuacji zapowiadanego pogorszenia pogody i znacznej odległości od lądu jest zbyt duże. Wezwał pomoc. Najpierw wysłałem wiadomość do współpracownika w Polsce, który telefonicznie powiadomił służbę SAR Republiki Południowej Afryki. Potem uruchomił też PLB, indywidualną radiopławę oraz wysłał sygnał alarmowy z komunikatora InReach. Służby SAR Republiki Południowej Afryki skierowały na pozycję wypadku statek Ultra Excellence bandery panamskiej oraz statek badawczy. Żeglarz opuścił uszkodzony jacht około 26 godzin po wywrotce i został podjęty przez statek właśnie Ultra Excellence, który dostarczył go do portu Elizabeth w RPA. Tak ogólnie wyglądają fakty tego poważnego wypadku morskiego. Jak już nawet teraz słychać, zdarzenie nie zakończyło się niczym dramatycznym, aczkolwiek utracono jacht. Jak zatem wyglądają szczególne okoliczności tego wypadku? 3 października w godzinach popołudniowych jacht Perła Gdynia z samotnym żeglarzem na pokładzie znajdował się wtedy jeszcze 230 mil w kierunku na południe od przylądka Igielnego, którego trawers w drodze na wschód minął dwie doby wcześniej. Napotykając wiatry Northeast i wchodząc w silny prąd przylądka o nazwie Agulhas, płynący South-West, jacht nie był w stanie osiągnąć postępu w kierunku wschodnim. Żeglując pod wiatr, kapitan próbował obu halsów i stwierdził, że prawy hals wynosi jacht w niepożądanym kierunku zachodnim, zaś lewy prowadzi zbyt na południe, nie pozwalając osiągnąć zadowalającego postępu w kierunku wschodnim. Żeglując w ogólnym kierunku South-Southeast osiągnął szerokość 38 stopni 30 minut south i nie napotkał pożądanej zmiany kierunku wiatru. Kapitan nie chciał schodzić dalej na południe. Przypominajmy, że jest to już naprawdę bardzo wysoko na południe od przylądka i jest prawdopodobieństwo, że można tam już spotkać góry lodowe. Wtedy też, gdy otrzymał od zespołu badawczego ostrzeżenie o sięgającej dalej niż zwykle na północ granicy zaobserwowanych gór lodowych, 3 października 2016 roku w godzinach popołudniowych kapitan postanowił stanąć w dryfie i zaczekać na wiatr zachodni. Był to dryf z postawionym fokiem sztormowym 5 metrów kwadratowych, wybranym na nawietrznej oraz silnie zaryfowanym do 7 metrów grotem. Z dziobu była wyłożona dryfkotwa spadochronowa. W ten sposób jacht przyjął pozycję 50-60 stopni do nadchodzących fal. Warunki nie były sztormowe i położenie się w dryf miało jedynie na celu spowolnienie przemieszczania się w niepożądanym kierunku zachodnim i południowym. W ocenie kapitana jacht leżał spokojnie w wietrze około 6 skali Beauforta, stosunkowo niewielkiej fali i nie wymagało to stałego nadzoru żeglarza na pokładzie. Pragnę tylko dodać, że podczas samotnej żeglugi jednak czasami trzeba odpoczywać. To trochę mit, że zawsze musimy być dostępni i aktywni. Otóż gdy tylko jest taka możliwość, zawsze każdy żeglarz podczas samotnej żeglugi wykorzystuje właśnie najczęściej do odpoczynku. Szczególnie jeżeli To, co ma nadejść, nie jest do końca pewne. Wtedy też, budząc się z kolejnej drzemki, kapitan o godzinie 5:45 na podstawie ruchów jachtów odniósł wrażenie, że warunki pogodowe nie pogorszyły się, a raczej polepszyły. Chwilę później, jeszcze przed wejściem na pokład, rozległ się huk i jacht obrócił się o 180 stopni, pozostając w pozycji do góry dnem. Luk zejściówki był zamknięty, ale przez otwarte wywieczniki do wnętrza napływała woda. Stając na suficie kabiny, kapitan, widząc podnoszenie się poziomu wody i nie wiedząc, czy jacht powróci do normalnej pozycji, po kilku minutach postanowił wydostać się na zewnątrz. Włożył kamizelkę ratunkową, zabrał torbę ewakuacyjną ze sprzętem sygnalizacyjnym, otworzył klapę luku zejściowego i nurkując wypłynął przy nawietrznej burcie nadal obróconego jachtu do góry dnem. W trakcie nurkowania musiał zdjąć kamizelkę ratunkową, która napełniła się powietrzem z automatycznego mechanizmu hydrostatycznego. Po wypłynięciu na powierzchnię kapitan widział sterczący w powietrzu nieuszkodzony ster, balast oraz złamany maszt pływający przy kadłubie, utrzymywany linami takielunku. Zaskakujące, ale po krótkiej chwili jacht wstał, a kapitan znalazł się w kokpicie, niezwłocznie przystępując do zabezpieczenia jachtu i opróżnienia przedziałów z wody. Szybko okazało się, że przedział mieszkalny był wypełniony wodą w 50%. Ręczne pompy szybko przestały działać z powodu uszkodzenia membran, ale do dyspozycji pozostało kapitanowi wiadro, które okazało się wtedy skuteczne. Próba osuszenia przedziału przed kokpitem nie powiodła się, więc kapitan uznał, że dno w tej części musi być przebite. Złamany maszt został wydobyty na pokład w dwóch częściach. Olinowanie stałe oraz punkty mocowania nie były uszkodzone. Jedynie aluminiowy profil masztu uległ złamaniu, około 50 cm powyżej mocowania pięty bomu. Jeden ze stopni przymasztowych nosił ślady głębokiej penetracji laminatu. Dryfkotwa zniknęła i mimo wyraźnie łagodniejszych warunków pogodowych kapitan obawiał się o stateczność jachtu, który miał jeden z przedziałów wypełniony wodą i był pozbawiony stabilizującego działania masztu. Jedna z kolejnych fal wkrótce chwilowo przechyliła jacht znów o 90 stopni. Jeden z zatopionych w wodzie morskich akumulatorów i wiele urządzeń elektronicznych łączności zalanych wodą uległo trwale zniszczeniu. Sprawny został komunikator INRICH i za jego pomocą o godzinie 7:23 kapitan poinformował współpracownika na rondzie o wydarzeniu. Jacht i kapitan nie znajdowali się teraz w bezpośrednim niebezpieczeństwie, jako że wiatr słabł, a fala się zmniejszała. Znana prognoza pogody przewidywała wiatr zachodni o sile 40-45 węzłów i kapitan uznał, że ewentualna akcja ewakuacyjna w przyszłości będzie znacznie trudniejsza i niebezpieczniejsza niż teraz. O godzinie 8:43 kapitan wysłał kolejny SMS do zespołu brzegowego z wyprawy prośbą o skontaktowanie się ze służbą SAR Republiki Południowej Afryki i uruchomienie akcji ratunkowej. A kilka godzin później włączył również indywidualną PLB oraz SOS w komunikatorze INRI.
Po około 4 godzinach wyłączył PLB, by oszczędzić baterię, ale poproszono go o pozostawienie tego urządzenia w stanie włączonym zgodnie z zasadami. Po otrzymaniu drogą SMS InReach informacji o przewidywalnej za 18 godzin ewakuacji, kapitan kontynuował klarowanie jachtu i w miarę możliwości uruchomienie kolejnych systemów. Nad ranem następnego dnia, 5 października, został postawiony takielunek awaryjny z bomem zamiast masztu i fokiem sztormowym. Zostało przywrócone zasilanie elektryczne i wystawiona awaryjna antena UKF i AS jako awaryjne światło nawigacyjne. Około godziny 8:30 na pozycję Perły Gdynia przybył masowiec Ultra Excellence. Kapitan jachtu zwodował tratwę pneumatyczną, zaopatrzył ją w dodatkowe zapasy na wypadek, gdyby pozostać w tratwie jednak dłużej niż to byłoby konieczne. Przed opuszczeniem jachtu otworzył wszelkie luki, wykręcił śruby przelotowe w kadłubie i powiększył otwory za pomocą wiertarki, by przyspieszyć zatonięcie jachtu. Kapitan wszedł z tratwy po drabince biletowej na statek, a tratwa i tonący jacht pozostały na morzu. To standardowa procedura. Nie wolno pozostawić jachtu dryfującego, bo stanowiłby niebezpieczeństwo nawigacyjne. Drugi statek, który udał się na pozycję, miał również potwierdzić, że jacht na pewno zatonął. Z pewnością to niekomfortowe albo i dramatyczne uczucie widzieć tonący jacht, a szczególnie, że analizując ten wypadek i analizując również dokumenty dostarczone przez Państwową Komisję Badania Wypadków Morskich, łatwo dowiedzieć się, że jacht ten został stworzony właśnie na potrzeby tego rejsu. Budowany został przez wiele osób, częściowo na zasadzie wolontariatu, częściowo jako kontakt przyjacielski. Był na pewno dzieckiem kapitana i dzieckiem tego właśnie też projektu, stąd też trudno wyobrazić sobie, jak trudno było go porzucić. Jednak trudne decyzje na morzu to standard, a życie jest ważniejsze niż jacht. Przecież kapitan prawdopodobnie może wrócić do tego projektu i trzymamy kciuki za to, żeby tak się właśnie wydarzyło. Podczas badania tego wypadku komisja nie miała dostępu do jachtu. Jacht zatonął na wskazanej pozycji. Jednak pozostały tak naprawdę tylko i wyłącznie materiały źródłowe dotyczące budowy jednostki oraz relacja kapitana, który doskonale poradził sobie w tej sytuacji, a później dzielił się też swoimi opiniami, doświadczeniami z innymi, jak też można to potwierdzić w załączonym filmie na YouTubie, którym to skomentowano zapowiedź właśnie tego podcastu. Myślę, że każdy będzie w stanie go odnaleźć. To interesująca lektura. To też wspaniała relacja osoby, która była świadoma tego, co się działo wtedy na pokładzie jachtu, co mogło się też wydarzyć oraz świadoma tego, czego się dzięki tej skądinąd nieszczęśliwej historii nauczyła. Mnie bardzo zainteresowała treść dotycząca skutecznego wezwania pomocy.
Tego, jak wiele urządzeń podczas obrócenia się jachtu teoretycznie wodoszczelnych uległo awarii. Jak dużo pokładamy czasem nadziei w indywidualnych albo po prostu w radiopławach EPIRB, podczas gdy będąc tak długo na morzu, szczególnie w tak skrajnie oddalonych od tras żeglugowych miejscach, nie mamy pewności, czy ta pława wezwała pomoc. Wiemy skądinąd tylko to, czy ten sygnał został nadany, jednak nie mamy pojęcia, czy też stało się to skutecznie. A jak uczą nas tego inne raporty z wypadków na morzu, chociażby z wypadku jachtu Prodigy 1, który łatwo odnajdziecie również w jednym z naszych podcastów, nawet nieprawidłowo położona radiopława może doprowadzić do braku jej skuteczności. Wystarczy, że będzie leżeć nie pionowo, a poziomo. Taka prosta różnica. Nie wiem, czy wszyscy o tym będą wiedzieć, że tylko pionowo ma szansę na skuteczne wezwanie pomocy. Jak dobrze pamiętam już z indywidualnej relacji kapitana, najbardziej skutecznym narzędziem wezwania pomocy wtedy okazał się komercyjny instrument InReach, pozwalający na wymianę SMS-ów, wiadomości tekstowych z dowolną osobą na świecie, ale też na skuteczne wezwanie pomocy. On wtedy okazał się najbardziej skutecznym narzędziem, bo to narzędzie globalne, nieważne gdzie go użyjemy, czy na morzu, czy gdzie indziej. Tak, dzięki dzisiejszym czasom, dzięki temu, że żyjemy w tak gwałtownie rozwijających się czasach, bezpieczeństwo na morzu wzrasta z każdym nowym wynalazkiem i nowym urządzeniem oddanym do użytku publicznego, czy w turystyce, czy w żegludze morskiej. Stare urządzenia nadal są ważne, są czasami obowiązkowe, żeby je posiadać. Jednak rozsądek wskazuje, że warto również zaopatrzyć się w urządzenia nowoczesne, dużo bardziej nowoczesne, czasem dużo bardziej skuteczne, by mieć pewność, by zgodnie z dobrą zasadą na morzu każde urządzenie ratujące życie miało swoją kopię, bo przecież wszystko na morzu może ulec awarii. Ponieważ dostępna jest bezpośrednia relacja kapitana, nie będę więcej kontynuować już opisu tego raportu. Moim zdaniem jest to inspirująca historia, która pokazuje, jak wiele determinacji trzeba, by wybudować jacht, by opłynąć świat dookoła. Jakim trzeba być odważnym żeglarzem, mądrym, żeby wyciągnąć z tego tak ciekawe wnioski, pouczające. Dlatego też trochę łamiąc naszą zasadę obiektywizmu raportów państwowych, odsyłam chętnych do filmu nagranego na YouTubie, w którym autor opisuje, jak dokładnie jego oczami, jego doświadczeniem wyglądał ten wypadek, czego go nauczył i też jak wyglądał on praktycznie z minuty na minutę. Moją uwagę szczególnie zwróciło również w raporcie podsumowanie fal fenomenalnych, tak zwanych nieobliczalnych, o których często żeglarze nie wiedzą. Fale te występują w niektórych miejscach częściej, w innych rzadziej. Jednak można się ich spodziewać na Oceanie Atlantyckim. Zatem zatrzymajmy się jeszcze na chwilę w raporcie Państwowej Komisji Badania Wypadków Morskich dotyczącym wypadku jachtu Perła Gdynia.
dotyczącego fal fenomenalnych w rejonie przylądka Igielnego. W rejonie, w którym doszło do wypadku, szczególnie często występują właśnie wspomniane fale fenomenalne. Ma to związek z płynącymi tam silnymi prądami morskimi, a szczególnie prądem o nazwie Agulhas. W wyniku oddziaływania wiatru przeciwnego do nurtu prądu lub w wyniku też interferencji fal, zdarzają się tam tak zwane fale niezwykle strome, wielokrotnie wyższe od typowych fal sinusoidalnych, tworzonych na powierzchni głębokiego oceanu przez wiatr. Zjawisko to występuje w zasadzie na wszystkich morzach, ale wypadki z nim związane są szczególnie często odnotowywane właśnie w rejonie prądu na wysokości przylądka Igielnego. Zagrożenia dotyczą zarówno małych jednostek, jak i ogromnych statków. Bo jak słuchacze naszego podcastu na pewno już wiedzą, nie ma statków niezatapialnych. Typowe warunki powstawania fal fenomenalnych w pobliżu wybrzeża Afryki Południowej powstają po dłuższym okresie silnego południowo-wschodniego wiatru. Dodatkowo wymagającego nurtu prądu Agulhas, po którym w krótkim czasie nadchodzi wiatr południowo-zachodni, wiejący przeciw temu prądowi. Taka zmiana kierunku wiatru wobec często i szybko wędrującym z zachodu na wschód układów niżowych może nastąpić nawet w czasie kilku godzin. Zagrożenie to jest najczęstsze w pobliżu wschodniego wybrzeża południowej Afryki, gdzie prąd osiąga zwykle największą szybkość, ale w zasadzie może wystąpić wszędzie tam, gdzie występują silne prądy morskie, pływowe, nawet w cieśninach. Dla niewielkich jednostek niebezpieczne są nie tylko fale bardzo wypiętrzone, ale te o stromych grzbietach. Zagrożenie to opisują oczywiście locje dostępne dla danych obszarów morskich. Jeśli wywrotka Perły Gdynia nastąpiła w wyniku napotkania niebezpiecznie stromej fali, to fala ta mogła powstać w rezultacie interferencji fal, co mogło zdarzyć się zwłaszcza w tym regionie, gdzie blisko siebie płyną nurty silnych prądów morskich o rozmaitych, często zupełnie przeciwnych kierunkach. Jako przyczyna tego wypadku przez Państwową Komisję Wypadków Morskich była rozważana jeszcze możliwość wpłynięcia jachtu na wieloryba, co zdarza się też na wysokości przylądka Igielnego. Jednak dziś to niestety tylko spekulacje. Jacht został utracony, kapitan przeżył. Dziś uczy nas tego, jak przeżyć w tego typu wypadkach, bo jego czynności, które wykonał po tym zdarzeniu, są niemalże modelowe, a co najważniejsze, były skuteczne. Serdecznie polecam Wam zapoznanie się z historią właśnie tego kapitana. Łatwo go pewnie odnajdziecie we wspomnianym linku. Ja jak zawsze nie wymieniam jego imienia i nazwiska, ale też w historii jachtu Perła Gdynia, gdy wygooglacie ją sobie po prostu na internecie, możecie odnaleźć również inspirujące, szczegółowe opisy kapitana prowadzącego ten jacht. Dziś już serdecznie żegnam się ze słuchaczami naszego podcastu. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy słuchają naszego podcastu. Dziękuję, że dzielicie się też nim z innymi. Dziękuję, że wysyłacie nam swoje propozycje tematów podcastów. Będziemy je brali pod uwagę, ale też dzięki to właśnie Wam zwiększamy bezpieczeństwo na morzu, odczarowujemy pewne niebezpieczne mity i popularyzujemy żeglarstwo, za co Wam z serca dziękuję.
Na koniec dziękuję również patronom naszej zbiórki na Patronite. Przypominam, nie zbieramy na żeglarstwo, nie zbieramy na podcast, zbieramy z powodów dobroczynnych. Nasza zbiórka nazywa się Adopcje bez Granic i zajmujemy się adopcjami ostatnio przede wszystkim potrzebujących dzikich kotów, ale też po prostu dzikich stworzeń, które spotykamy na swojej drodze, hołdując dobrej praktyce żeglarskiej, żeby nie odwracać wzroku i nie udawać, że nie widzimy tego albo kogoś, kto potrzebuje pomocy, nieważne kto to będzie. Dziś jeszcze raz wszystkim dziękuję, jeszcze raz również życzę wspaniałego żeglarskiego roku, zawsze stopy wody pod kilem, zawsze dobrych wiatrów i tylko przygód, o których warto opowiadać, bo dobrze się skończyły. W imieniu swoim, rodziny pod żaglami, zespołu Władcy Wiatrów, ahoj, żeglarze i podróżnicy.
Wiatru w żagle nadaje Globe Sailor, czarter jachtów online.